Okej, okay, kidowski, wy dwa, słuchajcie, wy teraz idziecie grać na komputerze, znaczy nie grać, tylko się uczyć na komputerze, bo tak, bo trzeba się uczyć, a nie być snusikmą. Czajesz bas o Śląskach? Tak, czaję, czaję. Co ty masz? i <gnojku>, co ty masz? Kupiłem sobie tońcową muszkę. Jezus Maria. Nie siedź w piaskownicy i idziesz grać, ale... Znaczy, uczyć się. No ale Orange jest na tym, na komputerze. Jak my to mamy zrobić? Jezus Maria, tu idźcie do szkoły. Czekajcie. Zawsze wam pokażę, abyście szli do szkoły. Ja nigdy nie idę do szkoły. Szkoła najgorsza! Szkoła najgorsza! Szkoła najgorsza... Szkoła najgorsza! Szkoła najgorsza! Zaczekajcie za chwilę mi tutaj. Gdzie jest ten mob? Dobra, mopa nie mogę znaleźć. Nie gaśnie nic. A, to nie tu. Gdzie jest ten mop? Dobra, mopa nie mogę znaleźć, to biorę I Idziecie. Idziecie do szkoły albo dostaniecie. O nie! Brat! Brat! Szybko! Wchodź mi i ta barana! E. E. Nie, nie tak! Nie tak, Weźmy na barana! Dobra już! Czekaj, tylko musi, Muszę wziąć brata na barana. Brat, szybko, ucieczka! Ucieczka, stąd! Siedzisz mi na włosach. Run! Nie chce się otworzyć, Jezus Maria! Pomocy! A, ucieczka! Jezus Maria, nie mogę z nimi. No widzisz, psie, jak to jest. Z tymi no, śmierdzącymi kubkami, bo z nimi to nigdy nie da się gadać. Jezus Maria. Z nimi to się nigdy nie da nic zrobić. Idę sobie pogadać z moim piaskiem. Widzisz piasku? Pogram, po, pogram sobie na gitarze. Gabriela Lana, Oleana. Ten z ci, A nie chcę takiej gitary. Ja chcę inną. Ja chcę zieloną. Odcinek... Gina, Kiaia. Bruk Heaven rodzina, Bruk Heaven rodzina, Bruk Heaven rodzina. A, ah, a, ah, Bruk Heaven rodzina. Ah. Brook Heaven, Brooke Rodzina Ina, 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 Ina Brook Heven, Rodzina, Brooke Heaven, Brooke Heaven, Odzina Brooke Rodzina, Brooke Heaven, Rodzina, Brooke Heaven, Rodzina. Brookhaven, rodzina, Brookhaven, Brookhaven, rodzina, Brookhaven, Brookhaven, rodzina, Brookhaven, Brookhaven. Rodzina, Brookhaven, Brookhaven, rodzina, Brookhaven, Brookhaven, rodzina, Brookhaven, Brookhaven. Rodzina, Heaven, rodzina! Widzowie na te. Pięć łapek w górę. Robimy teledysk. Brookhaven, rodzina! Brookhaven, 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 Brookhaven rodzina, Brookhaven, Brookhaven. Brookhaven, Brookhaven, rodzina, Brookhaven. Brookhaven. Brookhaven, rodzina. Brookhaven, Brookhaven. Brook heaven, rodina, oh brook heaven, yeah, brook heaven, brook heaven, rodina, oh rodina, ah, ah, ah. brook heaven, brook heaven, brook heaven, rodina, oh brook heaven, brook heaven, brook heaven, rodina, oh brook heaven, brook heaven, brook heaven, Bro rodina. Brookhaven rodzina, ja. Yeah. Brookhaven, Brookhaven. Brookhaven rodzina, Brookhaven. Brookhaven, Brookhaven rodzina, Brookhaven, Brookhaven. Brookhaven, Brookhaven odzina Brookhaven Lu, pomocy, bo gdzieś kupiłem brylok? A no tej żulajki od grina. Jezus Maria, co to jest? O nie. Ktoś idzie. Ja dobrze wiem, kto to jest. Proszę, otwórz nam, Jezus Maria, pomocy. Siema Grześ. Nie, no nie ga. Go... Nie, nie. Ole, Jezus Maria. no chodź tu. Ja bym go lepiej nie brał ze sobą do domu, bo on najad się przed chwilą grochówki glina. Ej, to lepiej nie idź, mordeczko, do domu. Nie, no wszedł. Jezus Maria. Okej, okay, Blue, tylko proszę nie zrób czegoś, abyśmy nie zostali demonetyzacji, bo będzie kupa. Spoko. To bardziej przez worenda się dostaje demonetyzacja. Jezus Maria, czekajcie. Ej nie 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 BLU! Jezus Maria! blufu, FU! Jezus Maria! Jezus Maria co się tu dzieje? Pomocy! Stop, blue, stop, stop, stop Stop, blue, stop! Jezus! Sorry, ale nie mogę przestać. Morduńko! Stop! Stop! Bo dostaniemy demonetyzację! Jezus Maria! Gdzie twój brylok? Czekaj! Muszę się przebrać, bo się bo mnie ktoś ogolił. Patrz M M M M M, M. Dobra, to ja uciekam, nala A w sumie na nie. Skakuję do Drakuzji, ja No nie wytrzymuję strodzich. Nie. To koniec.